Już za chwileczkę, już za momencik, tutaj na Instagramie będzie Was 100 tysięcy. Ja nie mogę totalnie w to uwierzyć, ponieważ ja to konto założyłam dla siebie. Tak zupełnie przypadkiem, będąc w Portugalii ze swoimi kuzynkami, nagrywając kolejny śmieszny filmik, mówiąc: Boże, jak szkoda, że nie mogę go wrzucić na swoje konto, firmowe konto fotograficzne. Bo nie wypada, bo tam trzeba być profesjonalnym, a ja przecież chciałabym to gdzieś pokazać komuś, albo nawet sama móc do tego wracać, zrobić sobie jakiś taki swój własny pamiętnik. Na co one powiedziały: Zolina, ale co ci szkodzi na przeszkodzie? No przecież załóż sobie drugie konto. I za 5 minut, dokładnie 5 minut po tym zdaniu powstały Rozkminy Zoliny. A teraz, półtora roku później, Rozkminy Zoliny na samym Instagramie ogląda prawie 100 tysięcy osób. I ja mam tego nie celebrować? Ja wam mam za to nie dziękować? Nie, wiecie, że to nie jestem ja. Dlatego wymyśliłam dla was coś cudownego.
I razem z marką Kosher mamy dla Was aż 3 prezenty.
Klasyczną suszarkę, mini suszarkę, która głowę urywa. Już nigdy, nigdy o niej w żadnej podróży nie zapomnę i nie będę męczyła się tymi mini hotelowymi suszareczkami, którymi tydzień moje grube włosy suszę. Oraz lokówko, suszarkę, obiekt pożądania każdej, nie tylko influencerki, każdej dziewczyny, każdej kobiety, każdej mamy, babci czy kochanki. To urządzenie wielofunkcyjne. <laughs> Na przykład można sobie tabaka wsadzić. To urządzenie wielofunkcyjne może być suszarką, lokówką, szczotką i innymi różnymi gadżetami. I zaraz Wam pokażę, jak cudownie kręcić sobie loka lokówką suszarką. Albo jak robię to ja. Jak mi któraś z Was powie, że nie umie loka tym zakręcić, patrzcie, to się kręci samo. Trochę ciepłego powietrza, trochę zimnego. No i proszę Was, powiedzcie mi, że Wy nie umiecie tym kręcić loka. Dziewczyny, Wy tego potrzebujecie.
I ja razem z marką Kosher Wam to dam w prezencie.
Nawet po jednej sztuce z każdego urządzenia, bo nie wiem, co byście chciały najbardziej. Dlatego po jednej sztuce z każdego urządzenia.
Marka Kosher.
W dniu, w którym tu na moim Instagramie wybije 100 tysięcy obserwujących, ogłosi 3 osoby, które ten prezent dostaną. A co trzeba zrobić, żeby ten prezent dostać? No wystarczy, że tu jesteście i dacie o sobie znać. Dacie o sobie znać w jakimś fajnym, śmiesznym komentarzu na temat mojej rolki. Napiszcie, która podoba Wam się najbardziej, dlaczego, za co, co najbardziej Was rozśmieszyło. Im fajniejszy, luźniejszy i śmieszniejszy komentarz,
Tym większa szansa, że marka Koszer
to właśnie Tobie wyślę ten prezent. Zgarniajcie ode mnie te prezenty. Myślę, że to nie będzie taka ostatnia akcja, którą dla Was wymyślę, ale słuchajcie, no 100 tysięcy, 100 tysięcy dziewczyn tutaj u mnie. Szok. Szok. Ja myślałam, że jak 10 Was będzie oglądało, to będę się cieszyła. A tu 100 tysięcy dziewczyn dzień w dzień ogląda to, co mam im do powiedzenia. Znaczy ogląda parę milionów, a 100 tysięcy kliknęło obserwację. Reszta nie kliknęła obserwacji no i jak ja mam wam prezent dać? Jak wy mnie nie obserwujecie, no to jak ten prezent? No jak? Dziewczynki, no już nadrabiać, obserwować. Im szybciej 100 tysięcy wybije, tym szybciej
marka Koszer wyśle wam te cacuszka!